Kochani, witam z całego serca. Ktoś ostatnio zwrócił mi pytanie, zwrócił mi uwagę, zadał pytanie, czy to, że to nie ty zbawiasz świat, ale zbawiamy go my wszyscy. Czy to jest prawda? Niestety nie. Bardziej to fałsz. Jest to prawda iluzoryczna. Jedynym zbawicielem świata ja jestem. Czym jest ja? Kim jest ja? Ja to miłość. Tak to odczuwam. Tak to obrałem. Taką ścieżką podążam. W takiej ścieżce ewoluuję. Jestem istotą boską. Doświadczam człowieka. Nie jestem nim, ale świadomie go przyjmuję jako godność. Czy inni, o których mówisz, przyjaciółko, to są ludzie? Niestety nie. To imitacja życia w programie, w projekcji materialnej, która nas otacza. To inny świat. Tak, ja go kocham jako świat człowieka, ale w pełni świadomie wiem, że świat człowieka został stworzony przez demony i nie przejęty. Od zarania tych dziejów tak zwanego Laboratorium Edenu był w tym zamyśle tworzony jako rodzaj naszych garniturów. Naprawdę nas jako ludzi, tak to można powiedzieć, było tu niewiele. Reszta to mistyfikacja, garnitury. Poznasz ich po tym, bo im powodziło się dobrze. Byli szejkami, miliarderami, opływali w dostatki. Jako istota boska doświadczałeś człowieka nieświadomie i byłeś wpędzany w taką matnię, abyś zajmował się, skupiał się na sobie, na życiu, na poszukiwaniu <laughs> pieniędzy, na poszukiwaniu przeżycia.
Demony tak ciebie hodowały, izolowały. One nie były ludźmi i w żaden sposób nie są nadal zainteresowane przemianą ziemi. Są wokół ciebie, aby temu zapobiec. Proszę ciebie, oprzytomnij. Zobacz sfery rządzących. Zobacz stróżujące gady wokół i czy one, zasiadając chociażby masowo w ławach sejmowych, rządowych, strukturach y, wojska, policji, czy są zainteresowane, <clears throat> aby nastąpiła przemiana? Niekoniecznie. Ja jednak to przyjmuję inaczej. Ja to zmieniam. Bo kiedy to obnażysz, ten świat traci nad tobą władzę. Więc to, co po pierwsze masz uczynić, masz wyrazić godność do tego świata. Wyrażam godność do tego świata. God to Bóg, to boskość, to prawdziwa boskość. Uprzytamiam sobie, że kocham te światy, bo to ja je stworzyłem na rodzaj doświadczenia, którego w tym momencie nie analizuję, ale jednak w jakiś sposób chciałem poznać ten świat, odmienność życia. <clears throat> Podążyłem w to. Teraz uprzytamiam sobie, że to wszystko stworzyłem i stworzyłem oddzielenie, dualność, dwa światy, yin-yang, ciemność, yin pożerające światło, mężczyznę, energię męską. I tak konfabulowaliśmy dwa światy. Produkowaliśmy energię, walcząc z sobą w partnerstwie, walcząc z sobą między plemionami, między ludźmi, ścigając siebie w pazerności o <laughs> pieniądze, które tworzyliśmy w strachu. Strach był tutaj nawozem. Kiedy wyzbywasz się strachu, nie zasilasz Matrixa. On nie ma nad tobą władzy. Żaden Jehowa nie pierdyknie we mnie, bo jego nie ma. On był tylko w mojej chorej wyobraźni.
Wychodzisz z tego zasięgu. Ale chodzi o to rzeczywiście, aby się zjednoczyć, aby <clears throat> te cząstki, które się budzą, nie zostały zniszczone, nie zostały oddzielone. Na ten moment dosłownie nikt ze mną z zewnętrznego świata nie kontaktuje się na stałe. Taką dałem też sobie przestrzeń. Świetnie to przyjmuję, że wszystko mi pomaga, bo mam cudowny moment przebudowy, metamorfozy, oczyszczenia się w naturze. Kochani, Anunnaki w żaden sposób nie są zainteresowane przemianą i ich dosłownie wali to, że się budzimy, że unika im jadło, że znika im energetyka. One <clears throat> stały się naszymi okupantami i stworzyły hierarchię gadokształtnych bytów, które zajmowały się naszą uprawą, doglądały ciebie, mówiły ci, <clears throat> jak są wzniesione i nazywały się twoimi braćmi, siostrami, miały niesamowite wizje, ale jednak natura matka, natura ziemia pokazywała im nieszczelności, że nie są szczęśliwi, że są chorzy, że aby utrzymać się <clears throat> z dezinformacji potrzebne były im używki, papierosy, alkohol i strach. I w tym żyli, w zachłanności, że im umykamy. Bali się tego obnażenia. Oni w żaden sposób nie byli zainteresowani. Ja, czyli miłość, przyjmuję ich teraz jako siebie. Nie lękam się. Jednoczę się z tymi energiami, bo te byty jednak tym były. Stały się energiami, stały się materialną projekcją. Ja ich kocham i pozwalam w miłości siebie, że dokonuje się to wszystko, co najlepsze dla ziemi, dla mojego świata, że poprzywracam sobie mój autentyczny świat, przywracam moją ziemię, że to ja jestem tym źródłem. Dlatego proszę cię, nie zdziw się, jakie rzeczy rozpoczną się dziać.
Jak zacznie to wszystko się zmieniać. Uważam, że ponownie powróciliśmy do momentu krytycznego, momentu skroplenia kropli, kropli, punktu kropli rosy. To niesamowita moc, kiedy prawdziwie kocham jako ja czarny świat, kiedy się go nie lękam, kiedy już go <laughs> nie wielbię, nie oddaję mu energii, a powoduję, że on w moim sercu znika, że to jest prawdziwa miłość, że już się nie oddzielam, już nie nazywam ich ciemniakami, że nie nazywam ich złem, szatanem, bo to nie istnieje. Jedyne zło istniało we mnie, bo tak utrzymywałem rozdzielenie, utrzymywałem dozę lęku, dozę strachu, a jest miłość. Są tylko dwa podstawowe uczucia. Ty wybierasz skalę, w której się znajdujesz i już przytomniejesz, że prawdziwej miłości tu nie było. Było połączenie tych dwóch uczuć, dlatego istniał taki świat, dlatego istniała ciemność. Ona była tylko przejawem braku światła. I to jest niesamowita przemiana, w której powodujesz, że znika złudzenie kopuły nieba, znika fałszywy kosmos, znikają światy, które w tej projekcji widziałeś jako wielką fascynację. Robiłeś hierarchię mm, kosmicznych światów. Tego świata nie ma. Była to projekcja Boga, w którym ty jesteś, w którym ja jestem, w którym dokonuję głębokiego oczyszczenia, dosłownego obnażenia prawdy. W tej prawdzie znika fałsz, znika <laughs> fałsz we mnie, bo nareszcie dostrzegam to moimi oczyma. To oczy Boga. Tym czynię oczy ludzkie. Dla ciekawości powiem, że ja od kilku lat do drobnych literek w komórce używałem takich okularów <laughs> za dziesięć złotych.
<clears throat> Od wielu miesięcy już ich nie potrzebuję. Świetnie widzę. Pozostaje tylko doza pełnego tego przetworzenia. Kiedy widzę to ja, widzisz to ty, ty to ja, ja to ty. To jest jedna miłość. Zdaj sobie z tego sprawę, a nie weryfikuj świata umysłem. Nie przyjmuj go jak jełop, że te byty martwe, te zombie, które, w których nie ma ani krzty życia, że oni chcą przemiany. One tylko chciały żarłocznie energii, chciały ciebie upodlić, przeganiały ciebie, nie dawały ci miejsca w stajence, abyś pogrz- ugrzązł jako <clears throat> bezdomny, abyś nie miał przepływów pieniędzy, abyś poddał się, abyś popełnił samobójstwo, aby, <clears throat> bo zabrano ci dziecko, abyś mm, stracił uwierzenie w siebie, abyś stracił uwierzenie w miłość. Tak otaczający świat ciebie gnębił. Ja teraz dziękuję tym światom, bo przyjmuję to jako rodzaj treningu, że spotkałem was po to, aby wzmocnić siebie, że dziękuję za piękną grę w tej projekcji, że tak cudownie odegraliście mnie przeciwieństwo miłości. Ty to, czym nie jest mój prawdziwy świat. Za to wam dziękuję i to jest prawdziwe spełnienie, jakie daję dla czarnych światów, dlatego znika ich rola, znika potrzeba ich istnienia, powraca życie, znika horror, bo w piwnicy zapalił ktoś światło i wszyscy widzimy, że to nie była piwnica, że nasz prawdziwy świat jest zupełnie inny i taką przemianę tworzę. Kocham Cię.